Kontrkandydatka z Platformy Obywatelskiej na ulicy Piotrkowskiej powiedziała, że jeśli zostanie prezydentem tego miasta, to odwoła między innymi dyrektora Zarządu Dróg i Transportu. Dziś dowiadujemy się, że został powołany komisarz pełniący obowiązki prezydenta miasta, który już wezwał dyrektora Winsche, który jest teraz u niego. I chcę z tego miejsca zaapelować do e, obecnego komisarza, aby nie zwalniał ludzi, którzy przez ostatnie jedenaście miesięcy e, pracowali, ciężko pracowali na poprawę zarówno wizerunku e, miasta, jak również wizerunku Zarządu Dróg i Transportu. Ciężko pracowali, aby wykonać ponad jedenaście dużych remontów i inwestycji na rzecz tego miasta. Zima nie jest powodem, tym bardziej, że kontrkandydatka z Platformy powinna wiedzieć, jaka była sytuacja w Warszawie. Przenieśmy się na sto osiemdziesiąt sekund, na sto osiemdziesiąt sekund do Warszawy, żeby pokazać Państwu, żebyście Państwo zobaczyli, co się działo w Warszawie, abyśmy mieli odniesienie, z czym mieliśmy do czynienia w Łodzi, z czym mamy dzisiaj i z czym mieliśmy do czynienia w Warszawie. Bardzo proszę.